Któż jak Bóg? Drodzy słuchacze, witam Was serdecznie w kolejnej audycji pokojowej przy dźwiękach muzyki latino, w programie, w którym rozmawiamy o wierze, Biblii i życiu duchowym, ale tak, żebyście nie musieli przy tym robić poważnej miny. Dziś mamy w programie zestawienie, które na pierwszy rzut oka wygląda jak temat wypracowania z teologii eksperymentalnej. Obietnica Boga, że nie ześle więcej potopu, uzdrowienie niewidomego śliną oraz książka, w której diabeł daje rady, jak skutecznie sprowadzać ludzi na manowce. Jeśli zastanawiacie się, jak to wszystko połączyć, to zapnijcie pasy, bo czeka nas ciekawa podróż przez biblijne tajemnice, Boży humor i literackie diabelskie sztuczki. No to zaczynamy. Na początek mamy jedną z największych obietnic w historii ludzkości, czyli Boże zapewnienie, że nie będzie już więcej potopu. I to nie tylko w stylu, no dobrze ludzie, macie farta, ale z konkretnym znakiem przymierza, czyli tęczą. I teraz wyobraźmy sobie sytuację. Noe właśnie wychodzi z arki po miesiącach dryfowania wśród wód. Pierwsze co robi? Buduje ołtarz i dziękuje Bogu. No i wtedy Bóg mówi, dobrze, więcej takiej powodzi już nie będzie. Obiecuję. Co na to Noe? Możemy się domyślać, że westchnął z ulgą, bo umówmy się, drugi raz budować arkę, słuchać narzekań zwierząt i znosić zapach zamkniętej menażerii przez tyle miesięcy, to nawet dla świętego mogłoby być wyzwaniem. A co dostaje ludzkość jako przypomnienie tej obietnicy? Tęczę. I teraz pytanie, dlaczego akurat tęcza? Może dlatego, że po burzy zawsze wychodzi słońce, może dlatego, że to znak nadziei, a może dlatego, że Bóg ma poczucie estetyki i wiedział, że coś takiego naprawdę będzie robiło wrażenie. Jedno jest pewne. Bóg jest wierny swoim obietnicom, a tęcza to nie tylko ładny efekt atmosferyczny, ale przypomnienie, że Boże miłosierdzie jest większe niż największy potop naszych grzechów. A teraz przechodzimy do najbardziej nietypowego zabiegu okulistycznego w historii ludzkości, czyli do momentu, kiedy Jezus uzdrowił niewidomego śliną. Tak, dobrze słyszeliście, nie było magicznych zaklęć, nie było skomplikowanej procedury. Była ślina i trochę ziemi. Jezus wziął swoją ślinę, zrobił błotko, posmarował oczy niewidomego i kazał mu się umyć. Teraz wyobraźmy sobie, że coś takiego dzieje się dzisiaj. Idziecie do okulisty, a on zamiast badać wasze oczy mówi: poczekaj, zaraz coś wymyślę, i robi błotną maseczkę na waszą twarz. Czy byście zaufali? No właśnie. Ale ten niewidomy zaufał i przejrzał. Morał tej historii jest prosty. Boże działanie czasem wygląda dziwnie, czasem nie pasuje do naszych wyobrażeń, ale jeśli mu zaufamy, skutki mogą być niesamowite.
Jezus mógł uzdrowić tego człowieka na 1000 innych sposobów, ale wybrał ten. Może po to, żebyśmy zrozumieli, że Boża logika nie zawsze pasuje do naszych oczekiwań. Może dlatego, że łaska przychodzi w prostych, zwykłych rzeczach. A może po prostu, żebyśmy mieli o czym mówić przez 2000 lat. A teraz przenosimy się do literatury. C.S. Lewis, człowiek, który wiedział, jak pisać tak, żeby człowiek po przeczytaniu jego książek czuł, że coś go ruszyło. A listy Starego Diabła do Młodego to jedna z tych książek, które pokazują rzeczy, o których niby wiemy, ale nagle zaczynamy widzieć je inaczej. Książka to fikcyjna korespondencja doświadczonego diabła, krętacza, który daje młodszemu, początkującemu diabłu, Piołunowi, instrukcję, jak skutecznie sprowadzać ludzi na manowce. I teraz najlepsze. W tej książce nie ma żadnych wielkich grzechów, dramatycznych zbrodni, ani przerażających demonów. Jest za to coś bardziej subtelnego. Krętacz radzi młodemu diabełkowi, że najlepiej jest sprawić, żeby człowiek zapomniał o Bogu. Nie musi robić wielkich, złych rzeczy. Wystarczy, że będzie zajęty, że będzie odkładał modlitwę na później, że skupi się na sobie, że zacznie porównywać się do innych, że będzie uważał, że ma jeszcze czas. Czy nie brzmi to znajomo? Lewis pokazuje, że największe zagrożenie duchowe nie zawsze polega na tym, że człowiekowi zrobi coś strasznego. Czasem wystarczy, że zrobi nic, bo duchowość to nie stan, to ruch. Albo idziemy w stronę Boga, albo oddalamy się od Niego. No to podsumujmy dzisiejszą podróż. Bóg obiecał, że nie będzie więcej potopu i dał nam tęczę jako przypomnienie, że Jego miłosierdzie jest większe niż błędy. Jezus uzdrowił niewidomego w sposób, który dla nas może wydawać się dziwny, ale dla Boga był doskonałym wyrazem mocy i prostoty Jego działania. A C.S. Lewis pokazuje, że największe duchowe zagrożenie nie leży w wielkich upadkach, ale w małych kompromisach, które krok po kroku oddalają nas od Boga. Więc pytanie na dziś. Czy my widzimy znaki Bożej obecności? Czy czekamy na coś bardziej spektakularnego? Dziękuję Wam za dzisiejszą audycję pokojową i pamiętajcie, Bóg mówi nawet jeśli wydaje się, że mówi tylko szeptem. Sztuka polega na tym, żeby nauczyć się Go słuchać. Do usłyszenia, zostańcie z Bogiem, któż jak Bóg.